A tak w ogóle to chyba ostatnia bitwa będzie.
Znaczy jest zapisane, że jeśli jest wola, to można grać dłużej.
Teoretycznie. Tak, tak, tak.
Możemy też, skoro mamy takie party, trzy razy tam cztery osoby, to możemy zrobić z tego wielką bitwę, ale dalej robić na tych zasadach.
Ja po, po tej bitwie robię przerwę, bo muszę kolację.
A weź mnie nie mów o jedzeniu, ja też jestem głodny.
<laughs>
<laughs> To tak jak moja współlokatorka. No jak ja przynoszę pizzę do domu, no to od razu ona, o Jezu, ale jestem głodny.
I ci zjada.
No. Minimum półtora kawałka.
A daje ci coś w zamian?
No niestety nie.
Eee.
Jej dajesz pit?
No ona mi czasami gotuje, więc e, uznałem, że to jest dobry deal.
Ona sama bierze.
Chyba, że dajerem. O, ktoś rozlosował sto na sto.
Uuu, będzie sławny na YouTubie.
A u mnie tego nie widzę.
Zostanie golda.
Ale gdzie ja nie widzę?
Ja mam jakiegoś Gajusa Kornela.
O, a ja
No,
A dużo
wylosowałem
dużo widzę.
roli było.
dziewięćdziesiąt siedem.
Ja nie zdążyłem.
<laughs> Germania.
A ja nawet nie chciałem. Zajebiście.
Mi się, mi się wydaje, że wszystkie mapy po kolei zaliczam.
E, to mistrzu.
No na razie za każdym razem mieliśmy...
Oprócz tego.
Nie, no za każdym razem mamy inną.
No, no.
No. Mistrzu, achievement do zrobienia. Musisz wjechać na kapa.
Dobra, ale to Cezaremu bo jest większy speed.
<laughs>
Jest większy speed i jest zawsze.
Ja w sumie nie wiem, czy na tym, na...
Ej, w sumie tak, ja już te dziewięć tysięcy nawaliłem, to zwycięstwo mam praktycznie w kieszeni.
A my cię obstawiamy, prawda? To jest taka ten...
A co, Jolomit?
E, eskorta V I P a.
Ja... Mistrzu, ja wypraszam to sobie. I, i, jakie ty? My!
Ale co? A... Nie no, powiedziałem, że zwycięstwo mamy zagwarantowane.
Tak, ale powiedziałeś, że ty najebałeś.
Nie, powiedziałeś, że ty masz.
No bo ja najebałem ten wynik artylerią, no. Wy mi pomogliście.
Tam?
Ale...
No wy mi pomogliście, ale artylerią kierowałem ja, tak? No to wiecie, o co chodzi.
Barosz, ja lecę pierwszy z hammerem, a ty jak coś poprawisz.
No tak, tylko wiesz... No okej. Chodzi o to, mistrzu, że generalnie my nie zabieraliśmy ci punktów.
A to co wy robicie Yellow Rush?
No ja mówię rush na twoje katapulty.
No nie.
Znaczy to tak, to ja raszuję do ich bazy, to nie ma problemu. A to w sumie musicie mi przez pole mocno oczyścić.
Ale Jo- Jolo Rush mi...
Ale to proponujecie, żeby on pchał te katapulty, czy po prostu oddziałami wyszedł?
Ale wiesz co, nie, nie mają już... Nie no, oddziałami to się nie liczy, musi katapulta być na kapie.
To okej, no to bierz jedynkę.
A, bo my po tej stronie.
Dlaczego?
<laughs> Czemu?
No bo z tamtej strony łatwiej się obronić przed. Przynajmniej z tamtej strony mi nigdy się nie udało. No raz mi się udało Jolo mi dać.
Nie narzekaj.
Dobra, chuj no.
To Jolo mi, to Jolo mi. Raz jakiego... Nikt nigdy normalny nie gra tutaj Jolo Mid. Nikt.
Oprócz SUNTZU.
<laughs>
No, pff, normalny.
No już wiemy, że mają balistę.
<laughs> No, no dobra, weźcie.
Kurde, ale jakbym wiedział, że to będzie Germania i...
To ktoś mógł jeszcze wziąć Cezara i mnie tam widi, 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 te rzeczy, weni, weni, weni.
Tak, wszyscy bierzemy Cezara z Wini i lecimy.
Nie, jeden mi wystarczy.
Chodzi chyba ci o Weni.
No weni, no po, poprawiłem się na początku, powiedziałem widi, a potem weni.
Uwaga, to
Też dostałem teraz sypulaga, wiesz?
No.
Też mam, tak on zawsze się pojawia.
już powoli maleje.
Tak, bo to, to na serwerze czasami tak jest. Czasami każdy dostaje nagle cypulaga dwie sekundy, to ja nie wierzę, że wszystkim nagle zlagowało.
Na wieży
A no tutaj ta wieża jest mocna właśnie do obrony. Patrz, patrz jak tam kawaleria Jolorasz zrobiła też. Niestety nasza przegrała. Ale leci kolejna na wedge'u.
A nie zrobił hammera. A nie zrobił z pół metra.
Zejdziesz tam na lewo? Pomóc mu?
Nie.
Ty jeszcze więcej. To, dobra, olej, to wej, weź tu sprawdź, czy w, w, w lesie nikogo nie ma, bo jak na mnie wyskoczą. Już balisty strzelają.
W ciebie?
Weź te balisty i zajeb. O, o! Czekaj, może mam na nie zasięg. Bo nie zajebiesz ich, bo mają osłonę. Czekaj. Mam na nie zasięg, spokojnie.
Na klifie stoją.
Ja się goś zdziwi. <laughs>
Nie ma za co.
Spoko. Ale gdybym nie, nie robił Jolora Schmidt, to bym nie miał na niego zasięgu.
Eee,
Strzela
O, o, o,
mistrzu, uważaj,
już do mnie.
o, o.
kawaleria.
Dobra, czekaj, muszę bali balisty załatwić.
Rzuca w ciebie, rzuca w ciebie, musisz go zniszczyć.
Ta, wiem. No już leci, chłopie. Do widzenia.
Ojej. Na jeden strzał tysiąc.
tysiąc trzysta punktów mam?
<laughs> E, mistrz, e, tu masz oddział piechoty, e, a tu dwa.
Ale ja jadę na bazę cicho.
To był tylko ten.
Ale nie dojedziesz!
Mają za dużo tam oddziałów, nie dojedziesz.
Dojedziemy, spoko.
Fuck, no to weźcie zajebicie, no.
Szczerze. Lecisz, dobra, lecisz. Mamy wyzwanie, chłopaki.
No nie, bo mnie powstrzymają, poczekaj, zaraz tu ich walnę. Dobrze, że łuczników nie mają, bo już by było po mnie.
Mamy challenge. Challenge teamowy.
No ja już ich wykurzam. No już sobie poszli. Teraz ta kawaleria musi sobie pójść.
O kurwa, dużo ich.
Gdzie jest ta kawaleria? No dobra, walnę piechotę.
Tam w lesie.
No dobra, ale pytanie, czy się ruszyła, czy nie. Roosevelt po mnie idzie. Weź go, Vader. Dobrze, że się trochę cofnę. O, ładnie. Ale są w smoku. <laughs> Dobra, walnę tam e, z hobicy. Fuck, tylko tu jest słabo, bo jest z górki. O chłopie, ale będzie boom. Patrz. Patrz, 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 patrz. trzy tysiące punktów już? <laughs> Ej, ja chcę tylko zakapować bazę, ludzie.
E, Vader z prawej kawaleria jedzie. Stoi z przodu.
To jak to pięknie wygląda, jak te punkty.
To się na ciebie wkurwili.
No fuck off! Ja chcę wam tylko bazę zakapować, ludzie, no. Dobra, Vader, ja trochę cofam. Tam jeszcze jest jedna kawaleria tego L D K. Weź się załatwcie, ja się zajmę piechotą. Czemu wszyscy chcą mnie zabić? Chcą tylko bazę zakapować. Jeszcze dwie włócznie idą od lasu.
Nie uda się. Ja raczej bym teraz skupił, żeby to wygrać.
No chcemy wygrać to przez kapa. Dobra, ja opuszczam katapultę.
Możesz strzelić?
Nie, opuszczam katapultę, bo już zaraz mnie dopadną.
Zrobisz tu pięknego bloba.
No, domyślam się.
A takiego pięknego, że pięknego.
No dobra, ale co ja poradzę, jak i tak bym zginął.
Ale miałbyś bloba.
No, mam.
Dobra.
Ej, fuck, to nie ma sojuszników z lewej.
O, Jasper jeszcze jest dla...
Z prawej też nie ma. To gdzie ja mam uciec?
Do lasu.
No ale w lesie jest wróg.
Do tego drugiego.
A nasi kampią na wieży.
Vader, jakbyś przestał we mnie strzelać.
No, przepraszam, rzucałem w tych oszczepników.
Okej, nieważne.
Cały team wroga idzie na radę. Tylko tysiąc sto ludzi.
Jeszcze jakiś Rusek, znaczy Grek bardziej kampi w bazie. Widzisz go? Dobra, idę do niego. <laughs> No niestety. Ale balistą pokazałem gdzie ich miejsce. <laughs>
Ale to dzięki...
No tak, no. Poniekąd. O, jaki blob.
Nie wiem tam, no, dzięki mnie
Patrz jaki blok, o
O,
zobaczyłeś, co strzelasz.
Jezu.
jaki blob.
Nie wierzę w ten blok na środku karty.
Znaczy wiesz, można było też po, po, ten, po smugach zobaczyć, nie? No ja w sumie zobaczyłem po smugach i ci powiedziałem, gdzie masz iść. Fuck, piechota mnie goni.
Rozdziel się.
Nie. Nie, kawaleria, fuck. O.
Mówiłem, rozdziel się. Później było za późno.
No i chuj. Rapid advance. To ostatnia sekunda, jak ono długo trwa.
To wygrywamy na...
Niedługo.
A ten Grek, ale ten Grek nie wyjdzie do przodu i nie pomoże, nie? Tylko siedzi tą piechotą tam się w lesie.
Kurwa, straciłem wszystkie jednostki. Zrobili Yolo Rush na to.
Jolo reszta katapulta.
Ale ta taktyka jest zabawna. Bo
<laughs> Na każdej mapie jest chyba.
Znaczy, taka niestandardowa jest.
Na Grekowi można jeszcze zrobić. A na, Rubiko, na Rubikonie może było.
Dobra, mistrzu, uciekaj.
No uciekam, uciekam.
Ale to może tak w różnych kierunkach, co?
Nie, ja uciekam do sojusznika. A sojusznik jest jeden niestety.
Ale... Ale jego znajdą i zabiją.
No i bardzo dobrze, niech ma ze swoje.
A, okej.
Patrz, on ma trzynaście punktów. Całą grę przespał.
Nie, on nie przespał, on to zrobił z wyboru. Bycie debilem.
dajcie na czas, tylko osiem minut. siedem.
Pff, easy, nie?
Żeby tym... Albo żeby nie przegrał swoich planów.
No. O, czyżby wyszedł mi pomóc?
Wątpię.
O, zaszarżuję w ścianę, a wyhamował. Nie, nie, nie. Dobra, uff, nie uciekło mi. Szkoda, że między te domki nie można wejść.
A, piękne pilum.
To do środka.
Ale patrz, mapa się nie kończy tutaj. Może tak, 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 już wiesz.
W soboty.
Nie, widzisz? No właśnie nie, nie można. To jest koniec mapy.
A tu? A, tutaj też nie. <laughs> Patrzę się tu balistą ustawił, dopiero teraz zauważyłem.
<laughs> Najlepsza pozycja.
Tylko w złą stronę chyba strzelił.
<laughs> Mówię, tak.
Geniusz.
To by wyjaśniało te trzynaście punktów.
Nie, już ma czterysta.
To piechota mu robi.
Ale to piechotą, no. No ale wcześniej miał trzynaście.
Ej, ja, ja w ogóle nie wiem, jak ty prawie cztery tysiące wbiłeś.
Tak. Tak, pierwszym strzałem najebał i za jeden strzał tysiąc.
To i za jeden strzał tysiąc trzysta, a potem za drugi kolejny tysiąc pięćset chyba nawaliłem.
Mistrzu, kawaleria po ciebie jedzie.
Jak ten blob w krzakach. Nie wolno tak z mele wychodzić, to jest oszustwo.
Bo on nie ma silników sobie może.
Ale stracą zaraz balistę.
<laughs> Pa jaki sneaky sneaky. Tak jak ja kiedyś Alexa tak dorwałem. W sumie miałem chyba tam, nie wiem, dziewięciu ludzi. Pojechałem i mu wszystkie trzy zabiłem.
No patrz, przegrał.
Czekaj, idę zdekapować. A, już się nie zdekapował. Ja chciałem.
Myślisz, że trafiłby ci?
No ba, chłopie, mam...
Legionista.
Mam Rapid Advance. Tu jest... A, to nie daje bonusu do szarży. Ale jest speed. Z takiego rozpędu. Ty patrz, zaczynamy mieć przewagę liczebną, może my to jeszcze wygramy.
No, oni mają tylko te trzy ciężkie jednostki i to jest wszystko, co oni mają.
My żeśmy nadrobili tyle ludów.
A widzisz, a to dlatego, że oni się tak za mną gonili i dzięki temu wpadli. <laughs>
No, a jeszcze oni mają jeden oddział łuczników na naszej świeczce, na dole.
Dwa.
Więcej szczęścia mamy.
O, popatrz, jeszcze ich rozjechał tą kawalerią, pozdro. To już nie mają łuczników. Gdyby jeszcze się te jednostki nie bugowały na tych balistach.
Dobra, cicho, lecę do ich bazy.
Ma cztery minuty.
Więc.
Zdążysz.
Znaczy, na piechotę mogę zdążyć.
Nie no, w cztery minuty zdążę spokojnie.
Jakbym miał, jakbym miał katapultę po drodze zabrać, to byłby problem. To, to...
Ale niech mi ktoś pokaże inny team, który robi solo mid z katapultami.
Ej, fuck! Zahaczyłem o jakąś y, duchową kawalerię i zabili mi generała.
I jeszcze zajmuję pierwsze trzy wyniki, prawda?
Chłe, chłe, chłe.
Czy tam pierwsze cztery.
No, przecież Barosza, no ale Barosz to inna sprawa.
No ale Barosz grał e, barzycami na piątym tierze.
Merkenbands pewnie robi daily.
<laughs> Moją by miał.
Nie, no to nie jest Bóg wie co, ale on jest szóstym tierem gra. Dla niego to może być co?
Też gramy? A ma Hamara dychę.
Może jakiś nowy.
No to obserwowania gdzieś.
Na punkty wygrywamy, więc...
Ale widzę, że dalej kawaleria rozwala balisty.
Fakt, tylko przez to błoto ja będę miał pięćdziesiąt procent speeda. Ale najgorsze jest to, że trzech ludzi nie popcha katapulty. Musi być czterech. Chociaż nie, popchają.
Łe, łe.
Popchać, popchać, popchają.
Trzech, trzech.
Ale nie dotrwają na czas.
Musi być trzech.
Nie strzelą, ale popchają. No, ale może dojdę samą obsługą. Samą obsługą jest szansa.
Nie, ja w trójkę strzelałem.
Znaczy to ten, to czasami się udaje, czasami nie. Nie wiadomo dlaczego.
No bo jak mam właśnie dwóch, to oni wtedy automatycznie odchodzą od katapulty, kiedy jest wystrzał.
Znaczy czwórka na pewno strzela, dwójka na pewno nie strzela, tak? A trójka raz strzeli, raz nie.
Mhm.
No to wychodzi.
Ciekawe. <laughs> Możesz spróbować. Na świecę rzucisz i akurat masz idealnie. Jeszcze punkciki nabijesz. Możesz przetestować.
Lecę na ich kapa. To drugą mogę zrobić.
Ale śmieszne. To w ogóle jaka mordownia była.
Tam jeszcze jakiś ludzik stoi, twój Vader. <laughs> Koło moich katapult, widzisz go?
Aha.
I pilnuje. <laughs>
Ostatni z, ze stówki. Widzisz, jakie poświęcenie.
Kurde, głupie błoto.
Trzech potrzeba do obsługi. Z tego co widzę. Dwóch napina linę, a trzeci ładuje.
O, jest wróg. Gdzieś go tu
Na
Na naszej tej,
widziałem.
naszej wieży też są.
na naszej świecy. Gdzieś go nie ma.
Ale nie, ja go widziałem tutaj, tutaj pod Iłazą.
Nic dziwnego, mają dwustu ludzi.
Mówi, że na naszej świece są. Nie, jest...
Ale to oddział kawalerii.
Byli, nie wiem gdzie uciekł.
Może po, po ten adres po nie pojechał.
O, cały oddział piechoty. Nie robiący całą bitwę.
No ale nie jest zajęta wieżyczka.
Legioniści na wielu. No bo już gościu zjechał.
Ale zobacz, jak duży, jak dużo punktów.
Zero.
Ten z tych graczy to najbardziej kocha.
Ale... No, jak on to zrobił, że on ma zero?
I całą bitwę nic nie robił.
Ale...
Może, może go wybiło.
Ale... Nie. To jest aktywny.
Ale to by nie miał zero.
A nie, czekaj, to jest jakiś building.
Nie no, m- może faktycznie gościa wywaliło. Nie zdobywał punktów włosów.
Time's up. Dobiegłeś? Nie dobiegłeś.
No niestety nie. Dobra, to teraz biorę Cezara.
Ja na razie kończę.
Nie rób nam tego. Kto nagra, jak ja bazę zajmę?
Zapytaj się jak... Słyszysz? Zapytaj się, jak oni tam widzą ten event dalej.
No, no. A przejdziemy teraz chyba do Wielkiej Bitew. Jest, o, równo jest dwudziesta druga akurat.